Dziś w Mrągowie w końcu wyszło piękne słońce, wszyscy są zadowoleni, coraz więcej spacerowiczów, a my postanowiliśmy wyjść do miasta i zapytać mrągowian, jak żyje im się w naszym pięknym mieście. Grzegorz Dzik dla portalu Mrągowo dwadzieścia cztery Info. Piąteczka, piąteczka, dzień dobry, sonda uliczna. Co sądzisz o pomyśle festiwalu hip-hopowego w Mrągowie?
Myślę, że to dobry plan, bo to dużo młodszych y, osób ogląda, więc i słucha w sensie, więc myślę, że to dobry plan taki.
Fajnie, fajnie, że masz te rolki, bardzo mi się one podobają. Chciałbyś się zamienić?
Nie, nie chciałbym. <laughs>
No dobra, to lecisz. Trzymaj, piąteczka, nara. Dzięki wielkie, cześć! Czy jest coś, co chcieliby Państwo zmienić w Mrągowie?
Przejścia. Na przykład nawet tu nie ma przejścia, żeby przejść do parku z
Przejścia?
Kauflandu, du- duże sklepy, centra, a nie, a nie ma przejścia przez drogę.
Kauflanda. Niektóre, niektóre przejścia są haniebnie oświetlone.
A tu chodzi o światła, nie tylko o pasy.
Nie, Nie tylko pasy, o światła tak samo. No i więcej takich deptaków by się przydało.
Przejść.
Może na przykład taki dookoła czosu?
No to oczywiście.
Bo były też takie pomysły. Bardzo pięknie dziękuję, życzę pięknego dnia i korzystajcie Państwo ze słońca.
Również, również wzajemnie wszystkiego dobrego.
Zawsze korzystamy.
Dziękujemy pięknie. Co Pani zmieniłaby w Mrągowie?
Dodałabym alejkę dookoła jeziora.
Właśnie o tym rozmawialiśmy przed chwilą. To jest piękny pomysł. Też mi się wydaje, zwłaszcza że turyści też o to pytają. A czy jest coś, co Pani zmieniłaby w Mrągowie, co Pani się nie podoba w Mrągowie? Wiem, przy takiej pogodzie trudno w ogóle narzekać o głupie rzeczy. Hmm?
Myślę, że mało śmietników, dużo śmieci wokół plaż.
Wydaje mi się, że to jest problem właśnie w całej Polsce, ale Mrągowo szczególnie powinno o to zadbać. Takie jest moje zdanie przynajmniej. Dlaczego? Bo jesteśmy najpiękniejszym miastem na Mazurach. To jest akurat mój osobisty problem, bo chciałbym z nim walczyć i e, czy zauważyła Pani czarny dym z kominów, śmierdzący, czarny, duszący dym z kominów?
Tak, nawet dzisiaj przebiegając w tą stronę zauważyłam, że w centrum miasta ludzie palą śmieciami w kominach i wtedy ten dym faktycznie jest dosyć duszący i e, czarny.
Zatem według Pani kto powinien coś z tym zrobić?
Myślę, że no Straż Miejska na pewno. Mieszkańcy Mrągowa też powinni takie sprawy zgłaszać, bo jednak to jest nasze powietrze i my nim oddychamy i chcemy korzystać z tego jak najlepiej.
W stu procentach się zgadzam. Dzień dobry. Czy Państwo chcieliby coś zmienić w naszym pięknym mieście?
My nie jesteśmy stąd, ale jest tutaj pięknie, cudownie i pięknie się tutaj do Was przyjeżdża.
A skąd Państwo przyjechali?
Starogard Gdański.
A, czyli pan bliżej... I pod?
Spod Łodzi.
Ojejku, co was przyciągnęło Państwo tutaj do Mrągowa, na Mazury? Wolny czas.
A dużo tego wolnego czasu?
No, no nie, dwa.
Za mało, zdecydowanie za mało.
Zdecydowanie. Czy to chyba ferie zimowe, prawda?
Tak, tak, ferie zimowe.
Co, ma, co, co Państwu najbardziej się podoba w Mrągowie? Mamy jeziora.
Jezioro, piękne jezioro, czyściutkie. Piękna pogoda dzisiejsza, słoneczna, bezwietrzna, naprawdę.
Z samego rana było dosyć zimno, o szóstej rano wstałem, było minus chyba jeden, nie jestem pewien, ale mamy piękne słońce i jest cieplutko i niech tak pozostanie. My już jesteśmy w nastroju na grillowanie. Życzymy pięknego dnia.
Wzajemnie.
Wzajemnie i pozdrawiamy wszystkich.
Również dziękujemy pięknie. Patrz, jak się cwaniaki tutaj zebrały. Wiedzą gdzie, wiedzą, gdzie spada manna. Dzięki ci bardzo.
Proszę.
Cześć gołąb. Cześć gołąb. Cześć gołąb. Wow! Co pana skłoniło, żeby wyjść dzisiaj na zewnątrz?
Tak zostało mi pół bochenka chleba i poszedłem kurde tego, kaczki karmić. I gołębie.
I gołębie?
No.
Zauważył pan, że dzisiaj wyszło piękne słońce w Mrągowie?
Bardzo no, dzisiaj piękna bardzo pogoda jest.
A tęskni pan za śniegiem?
No tak, można było tak y, powiedzieć, tak y, w miarę tak.
Bo zdania są podzielone, jedni tęsknią za zimą, drudzy chcieliby już mieć wiosnę. My jesteśmy dzisiaj zdecydowanie w nastroju na grillowanie. A pana chciałbym tylko zapytać, jest pan z Mrągowa, prawda? Co pan by zmienił w naszym pięknym mieście?
Nie wiem.
Czy jest coś na przykład, czego panu brakuje?
Nie wiem, wszystko tam w porządku tak.
Mamy zadowolonego mieszkańca. To nam się podoba. Fajnie, dziękujemy pięknie, życzymy miłego dnia.
Dziękuję również.
To jest mój obiad. I to był nasz pierwszy odcinek dla portalu Mrągowo dwadzieścia cztery Info. Ja już mam kolejnych pomocników. I co, możemy zachęcić do czego?
Do oglądania.
Następnych filmików.
Słuchajcie, ustawiłem się. Ja już nie muszę latać sam z tą kamerą i mikrofonem. Dziękuję wam bardzo pięknie i widzimy się w następnych odcinkach. Będzie ciekawie. Pozdrawiam, Grzegorz Dzik dla portalu Mrągowo dwadzieścia cztery Info. <laughs>